Wypadek. Jeśli uczestniczysz w wypadku lub kolizji drogowej, przede wszystkim zachowaj spokój i pamiętaj o podstawowych obowiązkach, jakie mają uczestnicy i świadkowie tego zdarzenia. Aplikacja Autogala w prosty sposób pozwoli Ci szybko odnaleźć się w tej sytuacji. Kliknij w przycisk Wypadek i wybierz jedną z dwóch opcji. Po wejściu w pole Ranni zapoznasz się z zasadami postępowania w sytuacji, kiedy ktoś ucierpiał i wymaga pomocy. Możesz sprawdzić instrukcję udzielenia pierwszej pomocy. Zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową Ministerstwa Zdrowia, gdzie znajdziesz wszystkie niezbędne informacje. Masz też możliwość bezpośredniego wezwania pomocy poprzez wybranie w aplikacji numeru sto dwanaście. Jeśli w wypadku nikt nie ucierpiał, wejdź w opcję Brak rannych. Dowiesz się, jak postępować w takiej sytuacji. Z tego poziomu aplikacji możesz się skontaktować z Assistance i skorzystać z pomocy drogowej. Aplikacja Autogala pomoże Ci zachować zimną krew w niespodziewanych i trudnych okolicznościach.